Okej. Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Szwajcarski oddział banku wprowadza U S D C dla klientów instytucjonalnych. Arthur Hayes zamyka krótką pozycję na Bitcoinie, przewidując nadchodzący rajd. Japoński gigant energetyczny TEPCO bada zielone wydobycie bitcoina. Giełda moskiewska rezygnuje z rosyjskiego programu handlu kryptowalutami. Rosja dodatkowo rozszerza program cyfrowego rubla o nowe funkcje. Powszechne użycie oczekiwane jest na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a spółka zależna Tokyo Electric Power Company wydobywa bitcoina z nadwyżek energii. To są informacje z ostatnich dwudziestu czterech godzin. Bitcoin pięćdziesiąt pięć czterysta także odbija i na tych odbiciach widzimy coraz mniejszą presję zakupową. Tak jak ta presja zakupowa była największa właśnie na tym spadku i na idealnym dołku, gdzie tutaj pojawił się pro alert od Hyde'a, tak w tym momencie Bitcoin odbija i te stopy finansowania również nie są takie negatywne, jak były jeszcze chwilę temu. Teraz już coraz mniej ludzie obstawiają te shorty, ale nadal jesteśmy w fazie, w której większość rynku shortuje Bitcoina. Na to trzeba zwracać uwagę. Ostatnio takie sytuacje były na przykład na dołku pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Wtedy większość rynku również shortowała Bitcoina. Większość rynku również shortowała Bitcoina szóstego lipca, gdy Bitcoin był przed wystrzałem z pięćdziesięciu sześciu do siedemdziesięciu tysięcy dolarów. Większość rynku shortowała także trzeciego maja, gdy Bitcoin był przed wystrzałem z pięćdziesięciu siedmiu do sześćdziesięciu czterech. Czy to oznacza, że teraz Bitcoin znowu wystrzeli? To nie oznacza oczywiście, to nie są porady inwestycyjne, ale tak to wyglądało w przeszłości. Dodatkowo informacje o altcoinach. Toncoin rośnie o ponad siedem procent po tym, jak Paweł Durow krytykuje podejście Francji do regulacji internetu. I ta informacja, gdy się pojawiła, to widzimy na wykresie, ona pojawiła się już po pierwszej fali wzrostowej, ale jeszcze po tej informacji pojawiła się dalsza fala wzrostowa, czyli jeszcze ten wzrost się powiększył. No a dodatkowo to, co mówiłem o Toncoinie kilka razy po tych spadkach, że czekamy na momenty, w których stopy finansowania zaczną być ujemne. I te stopy finansowania, zwróćcie uwagę, zaczęły być ujemne w tych okolicach. To znaczy, że większość rynku już zaczęła Toncoina shortować w tym punkcie. Jeżeli większość rynku shortuje dany coin, czy to Bitcoin, czy to altcoin, to może oznaczać, że większość rynku już się wyprzedała, a w związku z tym nie będą mieli co sprzedawać jutro, więc być może to jest dobry czas na zakupy. A lokalnie Toncoin, zwróćcie uwagę teraz na metrykach presji zakupowo-sprzedażowej, lokalne przewartościowanie, ponieważ widzimy tutaj duże poziomy presji sprzedażowej akurat, czyli potencjalnie na lokalne zebranie profitów. I druga informacja, Kyber Network Crystal uruchamia A P I Kyber Zap, aby zrewolucjonizować płynność DeFi. W trzy godziny po tej informacji plus sześć, plus jeden i sześć dziesiątych procent token K N C zrobił. I zwróćcie uwagę znowu, najedźmy na ten news. To był właśnie ten punkt. Zaraz po tym, jak ta informacja pojawiła się, cena tokena K N C jeszcze zyskała. A teraz ważna informacja to jest to, że to jest informacja pochodząca z oficjalnego blogu projektu. W związku z tym w czasie rzeczywistym Po raz pierwszy ta informacja pojawia się na platformie MaxData zaraz po tym, jak pojawia się na blogu Kyber Network, więc jest to praktycznie w czasie rzeczywistym. I też zwróćcie uwagę, metryki B S P. Moment pojawienia się tej informacji, pomimo tego, że cena już była po wzroście, R S I tutaj wybijałby już wysokie poziomy, ale nie metryki B S P, które wybijały wtedy niskie poziomy, czyli poziomy dużej presji zakupowej. Natomiast co zadziało się chwilę później, po wybiciu pierwszego ważnego poziomu, bardzo duża presja sprzedażowa. Też pod te metryki fajnie grać. I jak pod te metryki grać w praktyce, ja pokazuję na wczorajszym filmie, który wrzuciłem na grupę, kanał telegramowy MaxData, dosłownie trwa trzy minuty, na którym stworzyłem automatyzację na zakup Moonbeam, czyli G L M R. Dałem dwa publiczne alerty, jeden pro alert i drugi alert, jeden na zakup, drugi na sprzedaż i na tej podstawie pokazałem, w jaki sposób można stworzyć automatyzację. Możecie je skopiować i możecie sami taką automatyzację stworzyć. Wejdźcie na MaxData i na Telegram MaxData otwarty, żeby zobaczyć, jak to wygląda. I tam pokazuję dokładnie, na jakich poziomach i w jakich zależnościach i warunkach tworzę tą automatyzację, żeby dokonał się zakup i sprzedaż. Na ten moment to by było tyle. Dzięki za wszystkie komentarze pod ostatnimi materiałami. Idealny dołek, tak nazwałem ostatni materiał. Dajcie znać, czy waszym zdaniem jest to dołek Bitcoina, czy dopiero początek spadków, bo też jest zawsze taka możliwość. I tutaj na tym poprzednim materiale komentuję pro alert od właśnie mister Hyde'a, który zadziałał w przeszłości dwukrotnie w idealnych momentach, na idealnych dołkach i właśnie ostatnio również był wywołany. Jak wejdziecie na ten materiał, to możecie go również łatwo skopiować. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.